Eee, Maneczko! Witam was w nowym odcineczku z gry Dead by Daylight. Eee, jest godzina dziewiąta rano i powiem wam, że meczu szukało mi jakieś może dziesięć minut? Gdzie po południu szuka mi go jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut? Więc w sumie to nie jest źle. Dobra, tutaj mamy... O, kogo tu mamy? Uciekiniera. Bang, bang, bang. Chodź, koleżanko, chodź, chodź, chodź. Dobra. Tutaj koleżanka nie ogarnęła na samym początku. Bardzo mi przykro. Oj, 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 oj. Bang. Wiesiamy ją na haka. Gram dzisiaj Ghostface'em, czyli taki lekki powrót do pierwszego odcinka na tym kanale. I spróbuję teraz sprawić, żeby zagrać nim troszeczkę lepiej niż ostatnio. Bo z tego co pamiętam, wtedy to nie było zbyt dobre place'ów. Znaczy nie było zbyt dobrych place'ów. Mamy tutaj, jak widać, taki sam deck. O, cześć. Bang! Ruinka jest bardzo dobrze ukryta, ponieważ tak ładnie w krzaczkach, więc raczej nie powinni jej za szybko znaleźć. Nie będziemy gonić koleżanki, która zeszła dopiero z haka w piwnicy. Nie będzie loopingu, jesteśmy miłymi mordercami. Podgonimy to do parteru. Dobra, bieri. I co? Mam Iron Graspa na trójce. To chyba koleżanka też odwiedzi piwnicę, coś tak myślę. Ch- chyba jej się to spodoba. A jak nie, no to cóż, mówi się trudno. Tylko czy ją doniesiemy? Z tym perkiem powinniśmy. Bang! Dokładnie. Ideolo, myślę, że tak jakoś na styk. Go, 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 go. Tutaj były kroczki, uszkadzam generator i lecimy dalej. Od razu tryb niewidzialności, w sensie, żeby nie było wykrywania tego. Wykrywania bicia serca. No myślę, że gdzieś tu się mogą czaić. Ale jeszcze tak na wszelki wypadek bym właśnie zobaczył ruinkę. Oj, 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 koleżka zepsuł silnik, oj, oj, oj. Chodź tu, kolego. Powinien mnie raczej widzieć. Ale nie patrzył się na mnie, przez to nabiłem na nim trochę stalkingu. I myk, narażony od razu. Nie, ja chyba czegoś nie ogarnia. <laughs> Chyba mnie jednak nie zobaczył. A już myślałem. Dobra, nabity stalk i lecimy go od razu popsić również do piwnicy. Tutaj przejdziemy przez paletę. Ryzykowne zagranie, ale okej. Zium.
No i ciebie, przyjacielu, powiesimy na najdalszy hak, na spokojnie. No, na razie za dobrze im nie idzie, no nie, trzeba przyznać, ale no... E, rangę mam piętnastą aktualnie na mordercy. Więc no, survivorzy tutaj nie będą jakoś mocno doświadczeni, więc nie ma co się dziwić, tak? Jeżeli chodzi o addony, jakie mam dodane do tego... Wow! Na ruinie to naprawili. Skubaniutcy. Jeżeli chodzi o addony, które mam... Co ty zro... Co, co ty tu ro... Co ty tu robisz? Jeżeli chodzi o addony, które mam e, teraz, których używam. E, jest to... Są takie jakieś szare addony, jak widać, więc niezbyt zmieniał cokolwiek. Jest to bodajże lekkie, z, lekko zwiększony czas oznaczenia i lekko szybszy stalking. Ale to są tak, że tak powiem, słabe addony, że aż nieodczuwalne, tak? No dobra, raz, dwa, trzy. Myślałem, że poszła mi ruina, ale to tylko znak, że odnowił mi się ten, odnowiła mi się umiejętność. Jak się przestraszyłem, O M G. No bo w sumie będzie... Naprawdę. Będzie mi bardzo trudno znaleźć tą ruinę, trzeba przyznać. No serio, czemu ona wrzu-, wrzuca te palce tak wcześnie? W sensie bez sensu, muszę za nią tak biegać jak debil. A tak to mogłem przynajmniej trochę trafić. I przez to, że cały czas zbijam paletę, nie mogę sobie nawieść Bloodlusta. Naprawdę to zro... <laughs> Naprawdę to zrobiłaś? <coughs> Ta szafka jest zakrwawiona. A! No dobra, liczą się chęci, tak? Nie, nie oceniajmy. Prawie ci się udało, koleżanko, prawie ci się udało. Gdzie, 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 gdzie? Czy to możliwe, że zostałem oznaczony przez osobę wiszącą na haku? No nie wiem, najwidoczniej to chyba możliwe. Dobra, nieważne, lecimy zobaczyć, czy nikt ruiny przypadkiem tutaj nie znalazł. Nie słychać, żeby ktoś jej niszczył. Czy naprawiają? Nie naprawiają tego silnika. No to skubaniutcy, a myślałem, że będą go tutaj dalej piłować. A jednak nie, ten też jest skopany. Chociaż możliwe też jest, że to jest ruina. W ogóle zapomniałem, że ten. Że mam Free of the Hunt, przez co będę widział, jeżeli ktoś <laughs> będzie mi niszczył te totemy. Tak naprawdę od ostatniego odcinka w ogóle nie ruszyłem tej postaci. Więc nawet nie ogarnąłem, jakie perki tutaj mam. No nie będę je stalkował, ona i tak jest na strzała i tak. No. Serio? Naprawdę? Co oni robią z tym? O, a ona siedziała w drugiej szafce. Co jest? O co chodzi? Ona siedziała w drugiej szafce. Co oni mają do tych szafek? What the fuck? Wszyscy wchodzą tak na hała po prostu. No przecież byłem koło niej i weszła do szafki. A, co jest? Nie, nie wiem, co oni robią, naprawdę nie wiem.
To ona mi tu krzyczy, a tam co? Tam albo silnik, albo ruinka, nie wiem. Wiem, że biegniemy. Dobra, nieważne, walcie. Dobra, na szczęście to był silnik. Tak, to był silnik. Ale czy ktoś montuje tutaj? Znaczy ten montuje? Montuje go ktoś, słyszę. I to znowu ten sam kolega. Znowu ten sam gość, który nie ogarnia tego stalkingu. Biedaczek. Biedaczek. To jest jakiś na pewno nowy gracz, bo w ogóle nie wie, co się dzieje, że jak ja go stalkuję, to potem mam go na strzała. W ogóle nie zwraca na to uwagi, tak? Nie słyszy terror radiusa, więc myśli, że mnie tutaj nie ma. A zwalił silnik koło mnie. Oj. No przepraszam, kolego, przepraszam. Ale jeszcze ci się następnym razem uda, ja w ciebie wierzę. Tutaj próbował mnie na paletę zbejtować. O, nawet osiągnięcie odblokowałem. Najsik, najsik. Dobra, tak. Tutaj nic nie ruszone. Tutaj możemy podejść do silnika i go sprawdzić. Ale naprawdę dobrze mi się zrespiły te totemy, w sensie rozgrywka już... O, tutaj widziałem koleżankę. Prawie cały stalking nabiłem. Rozgrywka trwa już naprawdę dosyć długo. A oni nie, nie, jeszcze nie znaleźli żadnego totemu, więc naprawdę, naprawdę dobry resp i rzadko się takie zdarzają. Bardzo polecam tą rozgryweczkę. Dobra. Kolejna powalona. I nie pamiętam zbytnio tamtego odcinka, ale bodajże, że wtedy, a, gdy po raz pierwszy grałem Ghostface'em na tym kanale, to nie przystalkowałem żadnej osoby tak naprawdę, bo nie wiedziałem, jak to zrobić. A tutaj, proszę bardzo, naprawdę, naprawdę ta umiejętność stalkowania jest tutaj przeze mnie dobrze używana. I praktycznie cały czas ich wieszam w piwnicy. Dzięki temu, że... Naprawdę? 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 Na serio? Ale... Dobra, wiecie co? Ja, ja jej nie będę wieszał. Ja dam im się podnieść i w ogóle, no bo... Zrobili jeden silnik. Czy wzięli jakieś dodatki? No coś wzięli, ale takie słabiutkie. No żeby przynajmniej tej rangi nie stracili, tak? No bo idzie im co najmniej fatalnie. Dam im się zdjąć z haka, dam im się podnieść. Na spokojnie, zobaczę sobie silniczki i tam przyjdę. Co, co to było? Oj, Claudette, Claudette. Ale najlepsze jest to, że gdyby na mnie nie spojrzała i moja umiejętność by mi nie pokazała, że ktoś na mnie patrzy, to bym w ogóle nie ogarnął, że ta Claudette tutaj jest. Więc popełniła duży błąd, będąc skampioną. Ale no. Mówi się trudno. No, no wyjdź ta pudła, wyjdź, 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 wyjdź.
Słyszę ciebie tutaj, ale... Ja bym chciał dopaść tutaj koleżankę za pudłem. Ech, gdzie ona jest? Koleżanka za pudłem, proszę się zameldować. Ale bez sens, dobra. No serio, ich nie widzę, dobra, Claudette, bo mnie już denerwujecie. Zabieram cię, koniec zabawy. Ja nie wiem, skąd tam mnie patrzycie. Ja was nie widzę. Tyle w temacie. Idziemy stąd. Co za ludzie. Lampią się i lampią, ja w ogóle nie ogarniam. O, tu skrzynkę jeszcze macie. Claudette, o! O nie, Magic, to było twoje ostatnie powieszenie. Biedny Magic. I nikt mu nie pomógł. Ale chamy, w sensie... Zdjęli się z haka, nikt nie pomógł osobie leżącej. Przykre, przykre. Czemu ten krzak się palił? Dobra, bierzemy znowu tego perczora. Ten silnik nietknięty, tamten nietknięty, ten... Nietknięty. Co oni robią? Nikt nie, nie zniszczył żadnego tutaj mojego totemu. Silniki są wszystkie nieruszone. Nie podnieśli leżącej Claudette. Co się dzieje? W sensie, co się dzieje? Żaden z silników nie jest dotknięty. Nawet tak choćby przez sekundę. Żaden nie jest dotknięty. Co oni karwać twarz robią? Leczą się, leczą, ale nie mogą ich stalkować. W sumie przykre, bo ograniczony zakres. Dobra, chodź tu. O ty kurcze! Kurkowańcu. Dobra, oni teraz będą robić taki trik na paletę. A ja zrobię trik na kontrę palety. Koleżanka dostała strzała. Raz. Gdzie ty jesteś? Tutaj. No, nie wiem, co one robiły. Nie mam bladego pojęcia. Ale no cóż, mówi się trudno. Wiem, że... Yy, znaczy, ja teraz ogólnie w D B D stosunkowo mało gram. I mam dopiero pierwszy tydzień archiwów. Ale wiem, że bodajże w trzecim? O, disconnect. O, o, ho, ho. Ale słabiutko, koleżanka się rozłączyła. Nie będzie punkcików za mecz, nie będzie, żadnego punkcika za mecz nie będzie. Mogła jeszcze poczekać trzy sekundy i by miała jakiekolwiek punkty, a tak to ma stratę rangi i nie ma żadnych punktów, więc naprawdę super zagranie, przyjaciółko. <clears throat> Dokończając temat, wiem, że chyba w trzecim tygodniu archiwów jest zadanie, żeby powiesić wszystkich ocalałych w piwnicy. I chciałem powiedzieć, że właśnie bym to zrobił, ale że tutaj ta by się rozłączyła, to chyba by mnie szlak trafił, jakby takie coś się stało. Po prostu No, bardzo nieładne zachowanie, ale Ghostface'ikiem ugrane. Pięknie, ładnie, profesjonalnie, tak? No. Mam nadzieję, że meczek wam się podobał. Dwa postępy rangi, napiszemy jeszcze kulturalny G G, bo jesteśmy kulturalnymi gra, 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 graczmi, graczami, graczami bodajże. Zero punkcików, gratuluję koleżanko Sassina. E, bardzo dobre zagranie, gratuluję, naprawdę. No, ale mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, że filmik wam się podobał i że czekacie na więcej. No, do usłyszenia, narazka, cześć!